Siemano, siemano wszystkim, witam. W tym materiale nagramy sobie poradnik do wyzwań z jajeczkami. Mamy tutaj zadania, zbierz odbijajka ukryte w różnych miejscach na mapie. Musimy zebrać 10 takich właśnie jajek, no i w tym materiale powiem wam, jak wykonać zadanie. Gdzie lecimy? Ja polecam lecieć dokładnie w to miejsce, ten tutaj biom i ja będę to zadanie właśnie wykonywał tutaj. Także wy jeszcze pamiętajcie oczywiście o subiku, łapeczce w górę, jeśli wam pomogłem, bo wszystkie odcinki z wyzwań będą u mnie w tym sezonie na kanale, także koniecznie wbijajcie. No i zachęcam do wpisania kodu SayKamstar, jeśli pomogłem ci w wykonaniu tych questów, to koniecznie wpisz kodzik SayKamstar, wtedy to ty mega mi pomagasz. Dobra, gdzie znajdziemy te jajka? Ja polecam sobie polecieć na to miejsce, o mniej więcej tutaj, o proszę bardzo, tu, na tą góreczkę, dlatego że tutaj znajdziemy pierwsze jajka. Proszę bardzo, ja sobie ląduję. No i tutaj mamy myk, dwa jajeczka, także bierzemy, proszę bardzo. I od razu tutaj powiem, że ilość tych jajek w danych miejscach jest randomowa, także tutaj możecie znaleźć więcej jajek, możecie tam chyba dwa to jest minimum. Kolejne jajka teraz z tej górki, o proszę, tutaj mam, o trzecie mamy jajko, proszę bardzo. Teraz tak, pokażę wam tą góreczkę, proszę bardzo, to jest dokładnie o tutaj ta górka, to jest biomek tutaj ten iglica, jak widzicie ten pomarańczowy biom. No i tutaj mamy tą małą osadę, tutaj mamy tutaj pana Gdaka, no i tutaj mamy te trzy jajka, także bierzemy sobie tutaj, lecimy, myk, mamy zebrane. Teraz idziemy sobie na pana Gdaka, idziemy sobie na pana Gdaka, wbijamy sobie tutaj, jak jest pan Gdaczek w tej osadzie, to dokładnie w tym miejscu mamy kolejne jajka, także sobie podbijamy tutaj, bez żadnego problemu sobie je bierzemy, powinny one tutaj być. I tutaj też jest randomowo, mogą wam wystąpić dwa jajka bądź więcej, jak zależy od szczęścia. Tutaj net H4 miałem raz, proszę bardzo, zbieramy. No i w tym momencie mamy 5 jajeczek. I teraz tutaj generalnie w pobliżu, nie znam już żadnej miejscówki, ale pokażę wam na mapie, gdzie znajdują się kolejne. Kolejne jajka możemy znaleźć na przykład, o, dokładnie koło zalewu zastoju. Jak widzicie, tutaj mamy zalew i tutaj mamy takie szare pole. W tym szarym polu mamy takie trzy kamienie duże i tam możemy sobie zebrać kolejne jajka. Także dokładnie w tym miejscu, proszę bardzo, podnosimy sobie kolejne jajka. No i kolejne jajka znajdziemy przy paskudnej przystani. Jak widzicie, tutaj mamy paskudną, to dokładnie, proszę, o, w tym pasie powinniśmy tutaj na zielonym terenie mieć kolejne jajka. Także generalnie to zadanie możemy wykonać w taki sposób. Ja nie musimy jak coś robić w jednej grze, tylko musimy po prostu w różnych miejscach na mapie znaleźć te jajka. Także nic nie szkodzi, jakby nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na przykład polecić dwie gry tutaj i tutaj i wykonać to zadanie. Też można tak zrobić. Dla tych, co więcej właśnie tych jajek są, no to są jeszcze tutaj, tak jak mówię, przy tym zalewie, no i są jeszcze tam, także można sobie skorzystać. Na pewno ja wam polecam to miejsce, dlatego że tutaj są mega fajnie umiejscowione te jajka, dlatego że tutaj mamy właśnie na tej górce pierwsze, tutaj sobie potem schodzimy i mamy tutaj kolejne, także ich dosyć dużo tu występuje. Teraz pokażę wam na mapie wszystkie miejscówki, dokładnie to jest pierwsza tutaj, Gdak jest w tym miejscu, kolejne tutaj jajka znajdziemy w tym miejscu, jak mamy zalew to mniej więcej o tutaj przed tym mościkiem, proszę bardzo, koło tej takiej mini budyneczku, no i jeszcze ten pas, także to są generalnie W większości jajka, które wam pokazałem, one są tam na pewno, bo ja sprawdzałem i też od razu mówię, że na mapie prawdopodobnie jest więcej tych jajek, ale nie chciałem tutaj jakby wpuszczać później tego filmu, tylko pokazałem te jajka, które na 100% wiem gdzie są, nie szukałem ich więcej, także generalnie nawet możecie zrobić tak, że po prostu wyjść teraz, wejść jeszcze raz i zabrać te same jajka i bez problemu powinno wam zaliczyć, nie powinno być w tym żadnego problemu. Mam nadzieję, że wam pomogłem, dajcie znać, czy robicie właśnie zadanie, a zadanie jest warte wykonania, gdyż mamy tutaj za darmo kilofy odblokowania, także moim zdaniem warto sobie je wziąć. Pamiętajcie jeszcze o subiku, łapeczce w górze, koniecznie wpadnijcie na Instagram, Discorda, jeśli ktoś by chciał. No i ja dziękuję za uwagę, to było na tyle, do następnego, trzymajcie się, siema!